Siemaneczko widzowie, z tej strony ekipa G T A, a tutaj kolejny odcinek z serii Życie Losta. W poprzednim odcinku napadliśmy na Pacific Standard. Na razie się powstrzymujemy przez długi czas od napadów. Teraz będziemy mieszkali niestety tutaj, bo policja nas poszukuje tak naprawdę w-, po całym Los Santos. Na szczęście tutaj za bardzo policja nie jeździ ani nic, także, także tu jest spokój i możemy działać z naszą organizacją przestępczą, budować ją na nowo w zasadzie. Budować imperium nowe po tym, co straciliśmy. W sumie straciliśmy, bo jakby nie patrzeć po ucieczce, no to co, to, to tam wszystko zostało. Motor też, wszystko. Niczego już nie mamy tak naprawdę, oprócz tego domu, broni. Broń też straciliśmy, jakbyście pytali. No i pieniędzy, które trzeba przeprać w jakiś sposób. No bo nagle jak wpłynie na konto powiedzmy dwa miliony dolarów, no to, no to nie ma szans. Dlatego postanowiliśmy, w sumie to Tommy postanowił, że pieniądze schowamy tutaj i będziemy mieli stan konta, który na razie wynosi dwa miliony, ale w sumie to wynosi dwieście dolarów, bo niestety <laughs> nie możemy ich użyć. Eee, No i co? No może przejdźmy do odcinka. Mamy tutaj auto zaparkowane, zmieniliśmy je, ponieważ nie wiem, no tamto się psuło, ledwo co się włączało w sumie to. Co? To ciężko się nie dziwić, że Tommy postanowił je zmienić. W tym odcinku mam zamiar przejechać się po innych też yy, Grabseed, coś tam zobaczyć, może yy, na pewno <clears throat> teraz jedziemy do naszego tego, naszego, nie wiem jak to nazwać, naszej miejscówki, naszej bazy, można to tak nazwać. Idziemy i może coś w końcu ogarniemy z tym, co tam jest, z tymi napojami.
The government in this state is fucked.
Także
That's fucked up.
są jakieś goście. O, wchodzimy do siebie, bo to już jest w sumie nasze. O, czekajcie widzowie, weźmiemy tą amunicję. Mamy tutaj amunicję, będziemy może tu składowali całą naszą amunicję. Będziemy jej mieli więcej. Na razie mamy tylko tą, tą broń tak naprawdę, która nam została jeszcze z, z wcześniej.
No i co? Co my tutaj mamy? Tu mamy jakiś komin, ale to jest chyba ogrzewanie. Także to tym się nie zajmujemy. Lodówkę na pewno. Jakieś piwo, coś, mikrofala. No i tutaj mamy jakieś tutaj rzeczy. To mi się na tym trochę zna, bo jednak no, tworzył to. Także zobaczmy, co my tutaj mamy. Tu już mamy chyba gotowe. Gotowe tutaj mamy sprzęt. A, czyli już widzę, co to jest wytwarzane. Tabletki. No i dobra. No to co? Popakujemy i może znajdziemy jakiegoś kupca. Może nie, kogoś pchniemy to. Dobra, widzowie. Przenosimy ostatni karto-, karton tych tabletek. I, i co? Co ja mogę powiedzieć? No i idziemy gdzieś to sprzedać. Też znalazłem kupca na Black Markecie. Eee, powiedzieć, napisał, bo nie powiedział, że mamy mu to podrzucić yy, do Grapeseed, tam do takiej, do jakiejś stodoły opuszczonej. Nie wiem, co to za stodoła, ale pójdziemy zobaczyć. W sumie przy okazji już się przejdziemy do tego Grapeseed. Zobaczymy, co tam, co tam się dzieje. Zostawimy mu to auto, bo i tak je pewnie zaraz zmienimy. Będziemy tak zmieniali te samochody. No, także no powiem wam, widzowie, że fajnie się zapowiada tutaj mieszkanie w Sandy. Będziemy trochę tutaj niestety mieszkali z powodu takiego, że no długo o nas nie zapomną. Będzie trzeba sobie nową tożsamość wy-, wyrobić. No i wszystko od nowa tak naprawdę w, w tym wielkim mieście. Ale tutaj też jest bardzo fajnie. Mi się podoba ogólnie Sandy Shores. Tutaj będziemy mieli duży, duży man, duży miejsc, będziemy mieli dużo rzeczy do popisu tak naprawdę. Tu jakieś zawody. Może już wystartowali w tych zawodach. Że będziemy mieli duży manewr w tym, co będziemy tutaj robili, bo naprawdę możemy tu imperium stworzyć, jakby nie patrzeć. To nie są tam ta stodoła, widzicie, to taka biała. Idziemy na skrót. O, tu jakiś samolot. Może to jest on. Nie wiem. Może to tam jakąś stodołę. Wiecie? Nie, to jest spalone.
To jest totalnie spalone. Będziemy mogli tu kiedyś podjechać, to bardziej sprawdzić, ale tutaj? Nie, no to nie jest opuszczone. To wygląda, jakby tutaj cały czas ktoś mieszkał, to może pojedziemy dalej szukać. Nie wiem. Pisał, że, że jest taka totalnie ruina z tej, z tej stodoły. Także nie wiem. A tam? Widzicie? To brązowe. To wygląda, że z daleka, jakby tu, nie wiem, roza, zostało rozjechane przez dziesięć ciągników. Tak, to jest chyba to. Miałem mu to zostawić i odjedziemy szybko. Znaczy w sumie odejdziemy, bo nie mamy czym jechać.
Dios mío!
No i co, jesteśmy? Zostawimy to szybko. Dobra, jest podane. Pieniądze, pieniądze tutaj chyba zostawię. No, dobra, widzowie. Mamy. Yy, za chwilę przeliczymy. Chociaż w sumie już wam może powiem. pięćdziesiąt tysięcy dolarów. To już jest sporo.
Los actores ganan demasiado.
Możemy sobie... Czekajcie.
Oh, I know.
Ja nie mam żadnego samochodu. Bo nie mamy czym się przemieszczać teraz w zasadzie. Będziemy musieli jakiś motor ogarnąć. Mm. Dobra, będziemy musieli ukraść.
No!
Wysiadaj, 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 wysiadaj. Wysiadaj wszyscy.
Hijo de tu puta madre, piece of shit!
Jeszcze nas wyzywają. Co za ludzie. Dobra, skręcamy w lewo. I jedziemy pełno. Pełno, pełno, jazda, jazda. A powiem wam, widzowie, kurde, w sumie się cieszę, że to nagrywam. Może, nie wiem, jakoś tak mam. O kurde. Tu mamy lotnisko, to może być potencjalne miejsce na przewożenie większej ilości towaru. Mówię tutaj już w kilogramach. Nie tam, wiecie, w gramach. Chyba z tego pół kilo sprzedaliśmy. No, najwidoczniej ten ziomek, co tam był i się na tym znał, przy okazji ten sklep prowadził, on, on trochę tutaj zrobił tego. Także w sumie go wywaliliśmy i sprzedaliśmy. Podjedziemy, podjedziemy sobie do domu, odłożyć pieniądze.
No i nie wiem, co możemy jeszcze porobić. Możemy jeszcze zobaczyć do Lostów. Albo dobra. Albo nie, w następnym odcinku napadniemy na Lostów. To już będzie tak, żeby ich wyjaśnić. Musimy przejąć tereny. Tak naprawdę pokażę wam tutaj na G P S-ie. Tutaj to całe, czy nie, no w zasadzie to odtąd dotąd, cyk, to jest wszystko nasze. To jest mniej więcej taki nasz teren. Lotnisko jest Lostów. I tutaj to wszystko to jest Lostów. Tylko będziemy musieli tutaj w ich główną siedzibę, czyli Stab City, zaatakować. Mam już na to pomysł, mamy pieniądze. Już trochę większe chociaż. Także, y, mamy trochę większe pieniądze i będziemy mogli zaatakować. Tutaj mamy właśnie nasz Sandy Shores. Oni mają tutaj te sklepy, no naprawdę mają bardzo dużo. Mają chyba dotąd, dotąd, dotąd. No to już jest poważny przeciwnik, przeciwnik, ale jednak Tommy, Tommy, Tommy jednak, kurde, to jest inny człowiek, in, inna persona. Dobra, widzowie, chowamy to. Cyk. Weź, wzięliśmy sobie dziesięć tysięcy, będziemy coś załatwić. <clears throat> No, także na właśnie na tą akcję. Na akcję załatwiamy pewną wybuchową rzecz. Pewną... No, no jakoś musimy ich pokonać, a jednak strzelając się z nimi, no to mamy marne szanse. Już nie chcemy mieć jak, jakichś takich problemów jak wcześniej. Dlatego plan jest taki, że po prostu pojedziemy, podłożymy... O kurde, chyba przyjechałem. Że to w ogóle bardzo przyjechałem. Yy, pojedziemy, podłożymy bomby pod mieszkania i uciekniemy. W nocy oczywiście, żeby oni tam siedzieli. Już to nie przeżyli. Zamknięte. Dobra, czekajcie, spróbuję poszukać, bo się umówiłem z tym gościem, spróbuję poszukać torby. Wcześniej już mu zapłaciłem, także... O, chyba to jest tu. Worek. Bierzemy. Patrzcie, widzę. Czekoladka.
No i spadamy. Jedziemy to odłożyć. Jeszcze raz. Albo nie, damy sobie na bagażnik. Bagażnika. No ogromny bagażnik. Patrzcie, przecież to jest jedna, jedna tak naprawdę trzecia samochodu. To mamy bagażnik. Tam by się tyle trupów zmieściło. Żebyśmy mieli liczyć, to łoho, ho. Już by ich kilkanaście. Dobra. Będziemy szybko obczaić. Już się robi wieczór. osiemnasta już się zbliża. Pojedziemy zobaczyć, jak tam to się wszystko dzieje. I, i zaatakujemy później. Albo jeszcze w tym odcinku lekko zadrzemy im nosa. Tylko nie tym autem na pewno. To jest pewne. I muszę je znowu zmienić, bo coś czuję, że jakby ci ludzie, co im kradniemy te samochody, zgłaszają to na policję, no to jednak, czy tam do szeryfów, no to będzie trzeba zmieniać trochę często. Dobra, wjedziemy sobie tutaj. Przyjdziemy się. Szybko tutaj obczaimy. Okej. Więc tak, zrobimy sobie zdjęcie tego, fotkę. Matic. Bo obczajmy pierwsze, czekajcie. Tylko <clears throat> włączę tą siatkę. Okej, mamy motory. Jakieś butle z gazem, co pomogą na pewno. Tam jakieś butla pewnie z paliwem. Co my tu mamy? Dużo aut strasznie. Co, co to jeszcze jest? Dużo aut. W ogóle nikogo nie widzę. Wszyscy chyba w domach, w tych kamperach w sensie. Dosłownie ani jednej żywej duszy. Tutaj mamy The Lost. Jestem oddziałem z Sandy Shores. Mamy z nim dużą potyczkę jako z Los Santos. O kurde, jakiś w rozbiórce nawet kamper jest. No, no to co, zrobimy zdjęcie. Wpisujemy w galerii. Szybciutko. Dobra. I spadamy stąd. O kurde. Widzimy się już w Sandy. Jesteśmy już na miejscu.
Em, No ja chyba będę już kończył ten odcinek, będzie jeden z krótszych, ponieważ w następnym odcinku muszę już zaatakować, a niestety no, no, no to na tyle, co dzisiaj zrobiliśmy, sprzedaliśmy te, te e, tabletki, że tak to ujmę. Mm, Co jeszcze robiliśmy? No zrobi, zrobiliśmy zwiat tak naprawdę u tych losów, no i to tyle, no. No widzowie, no nie wiem, kurde, jakoś po prostu muszę to skończyć szybciej, żeby zacząć kolejny, żeby już był ciekawy, rzeczywiście ciekawy. Dlatego widzowie, jeżeli wam się podobał film, zostawcie łapkę, lajka, lajka, lajka. Eee, <clears throat> no i oglądajcie następne odcinki. Siemano!